P Z L Sędziszów S A to jeden z wiodących producentów branży filtracyjnej w Polsce. Zakład usytuowany w południowo-wschodniej części kraju powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Od przeszło siedemdziesięciu pięciu lat dostarcza klientom produkty wysokiej jakości, gwarantuje skuteczność i poczucie bezpieczeństwa. Historia fabryki sięga czasów przedwojennych, kiedy zakład produkował drezyny kolejowe, łóżka żelazne i inne metalowe elementy. Dziś P Z L Sędziszów dostarcza produkty filtracyjne dla branży motoryzacyjnej, rolniczej oraz lotniczej. W ofercie firmy znajdują się filtry paliwa, powietrza i oleju do samochodów osobowych, ciężarowych, maszyn rolniczych, maszyn roboczych oraz innych urządzeń przemysłowych. P Z L Sędziszów jest jednym z liderów w dziedzinie produkcji specjalnej, filtrów hydraulicznych i powietrza dla wojska, policji i lotnictwa. Od prawie sześćdziesięciu lat firma prowadzi też zaawansowane badania w dziedzinie rozwoju technologii tych urządzeń we własnych laboratoriach badawczych. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku osiemdziesiąt pięć procent kapitału zakładowego P Z L Sędziszów nabyła spółka Unimot Express, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, należąca do grupy spółek Unimot Group, jednego z wiodących dystrybutorów paliw, olejów i materiałów pędnych. P Z L Sędziszów pozostał spółką z polskim kapitałem i uczestniczy w projekcie pięćset dziewięćdziesiąt powodów, aby kupować polskie produkty. Rozbudowana sieć dystrybucji, podzielona na cztery regiony, zapewnia szybką dostępność naszych wyrobów, a zespół wykwalifikowanych doradców handlowych wspiera dystrybutorów w wyborze najkorzystniejszej oferty i optymalnych rozwiązań.
W ciągu ostatniego roku P Z L Sędziszów wprowadziło wiele zmian, takich jak rozszerzona i ulepszona oferta dla ciężarówek, specjalne linie filtrów do motocykli i samochodów wyścigowych, profesjonalny system kontroli jakości, nowe, przyjazne opakowania, uproszczone etykiety i przejrzysty system znakowania produktów. Obecnie P Z L Sędziszów S A koncentruje się na poszerzaniu linii produktowych i systematycznym rozwijaniu oferty. Uruchamia nowe technologie, wzmacnia pozycję na rynku krajowym oraz rozszerza ekspansję na rynki zagraniczne.